A więc tak, zaczniemy od tego, że istnieje coś takiego jak tabela, w której określamy, który z pierwiastków jest mniej lub bardziej reaktywny. Ja rozpisałem taką listę, myślę, że tych najbardziej istotnych chyba dla nas na ten moment pierwiastków, która określa ten pierwiastek jako mniej lub bardziej reaktywny. Reaktywny, już wytłumaczę czemu. Myślę, że tak w miarę sensownie postaram się to opowiedzieć. A więc tak, powiedzmy, że oddzielimy sobie wszystko to, co jest tutaj wypisane, pewnymi informacjami takimi jak to, że mamy tutaj węgiel, C oraz wodór. Te dwa pierwiastki oddzielają nam grupę, przynajmniej tą grupę reaktywną, najmniej, średnio i bardzo reaktywną. Tu mamy bardzo reaktywną, tu mamy średnio reaktywną, a tu mamy grupę praktycznie niereaktywną. Kolejna rzecz jest taka, że to, czy na przykład któryś z pierwiastków, i to też w sumie będzie się miało, no jeszcze wytłumaczę to później, ale gdzieś tam wspominałem o tym, że coś określa metal jako szlachetny lub nieszlachetny. Myślę, że tak z chemicznej, fizycznej strony, tak żeby to najprościej wytłumaczyć, to to, co je oddziela, jest tutaj. Czyli tym punktem między tymi i tymi materiałami, czyli te, które są najmniej reaktywne i te, które są bardziej reaktywne, jest wodór. I myślę, że to jest w ogóle klucz w tym wszystkim, do czego też jeszcze będziemy dążyć i zmierzać i sobie wszystko tłumaczyć, ale o co chodzi? Chodzi o to, że ta grupa jest grupą, która jest bardzo mało reaktywna, co znaczy, że jest mniej reaktywna od wodoru, czyli tak jakby wodór jest bardziej reaktywny niż wszystkie te metale, które są po tej stronie. Co by znaczyło, że jest bardzo słabo reaktywny i jakbyśmy go mieli gdzieś tam znaleźć w ziemi, w skorupie ziemskiej, to znajdziemy go jako elementarny pierwiastek, czyli metal, już po prostu metal. Przy czym na przykład ta grupa, czyli grupa druga, która jest mniej reaktywna od wodoru, Jest grupą, którą będziemy znajdywali jako minerały i te minerały można przetworzyć do postaci metalicznej w bardzo prosty sposób. Powiedzmy, że tu jest najciężej utlenić, średnio utlenić i zajebiście ciężko utlenić, bo już jest utlenione po części. Ale o co mi chodzi? Chodzi o to, że ta grupa jest mniej aktywna od wodoru, ta grupa jest mniej reaktywna od węgla, a ta grupa jest bardziej reaktywna niż węgiel i niż wodór, czyli jest najbardziej reaktywną grupą. Z tej grupy, z tej konkretnie grupy, czyli z potasu, sodu, litu, magnezu czy aluminium, glinu, możemy robić bazę dla elektrolitu, ponieważ jako jeden z związków chemicznych, na przykład połączenie jakiegoś metalu z niemetalem, czyli grupą zasadniczo pierwszą i drugą, bo to jest grupa pierwsza oraz grupa druga w tablicy Mendelejewa, z której możemy tworzyć coś takiego jak elektrolit. Elektrolit, który będziemy wykorzystywali w procesie elektrolizy. Czyli procesem elektrolizy możemy odzyskać wszystkie te metale. Do czego dążę? Dążę do tego, że podzielimy sobie na kilka rodzajów, żeby to tak szybko wytłumaczyć. Tu jest jeszcze kilka innych ciekawych zależności, mianowicie te metale rozpuszczają się w zwykłej wodzie, powiedzmy sobie demineralizowanej w odpowiednich warunkach. Natomiast te metale już się nie rozpuszczą w zwykłej wodzie demineralizowanej. Żeby je rozpuścić, trzeba by było użyć na przykład kwasu chlorowodorowego HCl. Przy czym ta grupa, która jest najmniej reaktywna, nie reaguje z kwasem chlorowodorowym, natomiast reaguje z kwasami utleniającymi, z utleniaczami generalnie, a o tym też będziemy jeszcze gadać. Czyli na przykład może zareagować z kwasem azotowym HNO3, przynajmniej te metale, ale musiały być wtedy połączone razem z tym kwasem. Czyli żeby te rozpuścić, trzeba dodać jakiś utleniacz i jeszcze dodać HCl-u, a żeby te rozpuścić, to zasadniczo nawet nie trzeba ani tego, ani tego, można to zrobić w tradycyjny sposób w wodzie demineralizowanej. Czy taki tradycyjny, o tym też będziemy jeszcze gadali, ponieważ to jest taki wstęp do tego, co będzie nam robiło jako elektrolit, co jako metal, co jako niemetal i co jako związek metaliczny i niemetaliczny lub międzymetaliczny, który będzie naszym podstawowym materiałem do stworzenia elektrolitu w połączeniu z grupą pierwszą oraz drugą.
Ja myślę, że to jest bardzo szeroki temat, ale my generalnie będziemy dążyli do tego, a tutaj mam dużo rekwizytów akurat przygotowanych do tego, żeby wytłumaczyć, na czym polega tablica reaktywności i jak ona się ma do całej reszty rzeczy. Ona jest taką podstawą i naprawdę podstawą do tego, żeby zrozumieć, jak działa cała reszta i jak ją wykorzystać, ten parametr względem całej reszty, czyli jak wykorzystać tablicę reaktywności, czyli powiedzmy sobie ten szereg względem materiałów, którymi się będziemy zajmowali, jak wyprodukować związek międzymetaliczny, związek metaliczny, czyli elementarny metal, jak wykonać mineralizację, jak w tej mineralizacji wykonać elektrolit. I w tym przypadku mamy tutaj akurat mieszankę metali w tym naczyniu, która jest mieszanką metali, można by powiedzieć, najmniej reaktywną. Jest to wszystko to, co jest poza kreską wodoru, nawet bym wam powiedział, że bez srebra i bez złota. Tutaj mamy tylko kilka metali, spadło mi znowu parę rekwizytów, zaraz wam wytłumaczę, po co były, ale myślę, że nie w tym odcinku, za chwilę następny, bo znowu muszę przygotować parę graczków. Tu mamy rozpuszczone w elektrolicie. Elektrolicie właśnie, ale niekoniecznie w takim elektrolicie. Żeby zrobić ten elektrolit, trzeba było coś wykorzystać stąd, coś wykorzystać stąd, żeby mogło powstać to. A jak się to stało, to zaraz Wam wszystko wytłumaczę. Chodzi głównie o to, że rozpuściliśmy metale z tej grupy w kwasie chlorowodorowym z dodatkiem kwasu utleniającego HNO3 i zrobiliśmy to na bazie jakiegoś pierwiastka z grupy pierwszej lub drugiej, z którymi można stworzyć elektrolit. Ten elektrolit to tak naprawdę jest nic innego jak kwas, w którym rozpuściliśmy kwas. Zwróćcie uwagę, że wodór jest tym elementem, który no, on jest niezbędny w kwasie. Zawsze tam ten wodór jest. Coś jest rozpuszczone w wodorze. Tak bym wam to powiedział, dlatego kwas paruje. Na przykład otworzycie butelkę z chlorowodorowym i zobaczycie, jaki jest efekt po jej otwarciu. O, tak wam pokażę. Chlorowodór. Nie wiem, czy to widać, czy tego nie widać. Tak właśnie paruje kwas. Dlaczego? Dlatego, że to jest chlor rozpuszczony w wodorze. Na przykład. Czyli kwas chlorowodorowy. Dzięki, Jacku, przydało się fest. Pakuję azotowy. <laughs> Niedługo, muszę kupić stretcha.
Myślę, że to na ten moment na tyle. Za chwilę zrobię część dalszą tego i spróbuję Wam objaśnić, jak to jest. Będę musiał podzielić ten roztwór na dwie osobne zlewki, ponieważ w jednej z tych zlewek, w tej dużej, którą zredukujemy o połowę, połowę tego roztworu wlejemy do tej małej zlewki i w tej zlewce przeprowadzimy proces i elektrolizy oraz proces tworzenia właśnie katalizatora. O tym też będziemy gadać, bo to jest bardzo istotne. Tu stworzymy pierw katalizator, nie zanieczyścimy roztworu, potem Wam wytłumaczę, jak się to stało podczas tego procesu, a w tym roztworze przeprowadzimy wymianę jonową, czyli metale z tej grupy, czyli z tej najmniej reaktywnej, czyli z tej trzeciej u samego dołu, zostaną wymienione z metalami tej lub tej grupy w elektrolicie stworzonym z tej grupy. Ale jak się to stanie, to Wam wytłumaczę za chwilkę. Dzięki wielkie.